Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dzisiaj zebraliśmy się, aby rozpocząć nasz dzień w głębokiej więzi z Ojcem. Zapraszam każdego z Was do przyłączenia się do mnie w tej świętej chwili modlitwy i refleksji. Pozwólcie sobie być całkowicie obecnymi, odłóżcie na bok codzienne troski, aby naprawdę poczuć i przeżyć każde słowo, które wypowiemy razem. Dziękuję, że jesteście tutaj. Jeśli poczujecie moc tej modlitwy, zachęcam Was, abyście wyrazili swoją wiarę, zostawiając komentarz wierzę na końcu tego filmu. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, tego poranka, gdy świat budzi się do nowego dnia, zwracamy się do Ciebie z sercami pełnymi wdzięczności. Dziękujemy za nocny odpoczynek i za obietnicę nowego dnia. Panie, to wielki przywilej obudzić się i wiedzieć, że jesteśmy pod Twoim miłującym spojrzeniem, że każda chwila naszego życia jest darem z Twojej nieskończonej łaski. Dziękujemy, Ojcze, za możliwość przeżycia kolejnego dnia. Wielu nie miało tej łaski, dlatego z pokorą i wdzięcznym sercem cenimy każdą chwilę, każde uderzenie serca, które wyznacza rytm życia, które nam podarowałeś. Każdym nowym porankiem przypominamy sobie o Twoim miłosierdziu, które się odnawia, i o Twojej łasce, która jest nieskończona. Dziś, Panie, chcemy szczególnie podziękować za nasze zdrowie, za dach nad głową, za jedzenie na naszym stole i za ludzi, którzy nas otaczają. Każdy z tych elementów jest świadectwem Twojej miłości i opieki. Dziękujemy Ci, że ubierasz nas nie tylko w ubrania, ale także w Twoją obecność, która nas ogrzewa i chroni. Panie, dziękujemy również za trudności i wyzwania, ponieważ wiemy, że nawet w nich jesteś obecny, pomagając nam wzrastać i umacniać naszą wiarę. W każdym napotkanym przeszkodzie widzimy okazję, by jeszcze bardziej zaufać i doświadczyć mocy Twojej ręki, prowadzącej nas na ścieżki przezwyciężania i nauki. W ciszy tego poranka rozmyślamy nad pięknem stworzenia, które nas otacza, nad drzewami, ptakami, które zaczynają swoje śpiewy, nad niebem, które stopniowo się rozjaśnia. Wszystko to mówi o Twojej sztuce i o Twoim pragnieniu, aby dzielić się z nami pięknem wszechświata. Niech nasze oczy zawsze będą otwarte, aby dostrzegać cuda Twojego dzieła. Prosimy Cię dzisiaj, Panie, abyśmy byli wdzięczni nie tylko słowami, ale także naszymi czynami. Niech nasza wdzięczność przekształci się w życzliwość wobec innych, w cierpliwość wobec tych, którzy potrzebują czasu, i w miłość do tych, którzy czują się opuszczeni. Pomóż nam być odbiciem Twojego światła w świecie, który tak często wydaje się mroczny. Napełnij nas nadzieją, Boże, ponieważ wiemy, że z Twoją pomocą żadne wyzwanie nie jest zbyt wielkie. Odnów w nas wiarę, która przenosi góry i pozwala nam stawiać czoła każdemu dniu z pewnością, że jesteś przy nas.
Niech nadzieja będzie światłem, które prowadzi nasze kroki, a pokój, który od Ciebie pochodzi, wypełnia nasze serca, utrzymując nas spokojnymi i bezpiecznymi nawet w najgwałtowniejszych burzach. Obdarz nas, Ojcze, mądrością, aby rozróżniać to, co istotne, od tego, co przemijające. Naucz nas doceniać drobne radości, małe gesty miłości i codzienne zwycięstwa, ponieważ to właśnie w nich często odnajdujemy prawdziwe skarby, które wzbogacają naszą duszę. Teraz, Panie, gdy kontynuujemy naszą modlitwę, prosimy, aby Twoja obecność stała się jeszcze bardziej namacalna, aby każda osoba, która słyszy te słowa, mogła poczuć się otulona i pocieszona przez Ciebie. Jesteśmy tutaj, Panie, z otwartymi sercami, gotowi przyjąć Twoje słowo i Twoje wskazówki na ten nowy dzień. Prowadź nas drogą dobra, prawdy i życia. Kontynuujemy naszą poranną modlitwę, bracia i siostry, pogłębiając jeszcze bardziej uczucie wdzięczności, które napełnia nas i odnawia z każdym nowym świtem. Niech każdy z Was poczuje obecność Boga w tej chwili, nie tylko jako odległego obserwatora, ale jako kochającego Ojca, który kroczy obok nas. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za dar rodziny i przyjaciół. W tej chwili chcemy podnieść do Ciebie nasze podziękowania za osoby, które postawiłeś na naszej drodze. Wiemy, że każde spotkanie i każda relacja są częścią Twojego boskiego planu dla nas. Dlatego dziękujemy Ci za każdy wspólnie spędzony uśmiech, za każdy kojący uścisk i za każde słowo wsparcia, które otrzymaliśmy od tych bliskich osób. Dziękujemy również za pracę, którą nam powierzasz, za utrzymanie, które z niej płynie i za możliwość wniesienia czegoś do świata przez nasze codzienne działania. Spraw, byśmy postrzegali naszą pracę nie tylko jako źródło dochodu, ale jako powołanie i sposób na uwielbienie Twojego imienia przez nasze wysiłki i talenty. Panie, dziękujemy za przyrodę, to wspaniałe wyrażenie Twojej sztuki, za drzewa, które dają nam cień i czyste powietrze, za rzeki i jeziora, które zachwycają nas swoją rozległością i pięknem, oraz za wszystkie zwierzęta, które przypominają nam o różnorodności Twojego stworzenia. Niech będziemy troskliwymi i uważnymi strażnikami tego świata, który został nam powierzony, dbając o niego z tą samą miłością i oddaniem, z jakim Ty troszczysz się o nas. W chwilach, gdy stajemy przed wyzwaniami i niepewnością, szczególnie dziękujemy za Twoją pocieszającą obecność. W każdej trudności znajdujemy siłę w Twoim słowie i w Twojej obietnicy, że nigdy nas nie opuścisz. Dziękujemy Ci za to, że zawsze jesteś przy nas, prowadząc nas przez ciemności i przynosząc światło na nasze drogi, kiedy najbardziej tego potrzebujemy.
Dziękujemy Ci, Panie, za zdrowie, które pozwala nam cieszyć się życiem, za zdolność widzenia, słyszenia, chodzenia i odczuwania. Dziękujemy za wszystkie funkcje ciała, które wspaniale działają w harmonii, umożliwiając nam przeżywanie każdego dnia. Nie bierzemy tych darów za pewnik, ale niech każda nasza oddech będzie nowym hymnem pochwalnym na Twoją cześć. Dlatego, Panie, nawet w momentach bólu czy choroby, wiemy, że to Ty jesteś wielkim lekarzem, zdolnym do przywrócenia zdrowia nie tylko naszym ciałom, ale także duszom i duchom. Ufać Twojemu miłosierdziu, powierzamy w Twoje ręce wszystkie nasze troski zdrowotne, prosząc, abyś nas wzmocnił i aby Twoje uzdrowienie dotknęło tych, którzy potrzebują odświeżającego dotyku. Jesteśmy także wdzięczni za sukcesy i dobre wieści, które otrzymujemy. Każde zwycięstwo, małe czy wielkie, jest odbiciem Twojej miłości i cierpliwości działającej w naszym życiu. Niech potrafimy z radością świętować te chwile i dzielić się dobrymi nowinami z tymi, którzy są wokół nas, mnożąc w ten sposób przejawy wdzięczności i szczęścia. W tym momencie modlitwy unosimy do Ciebie nasze głosy w dziękczynieniu, nie tylko za widoczne zwycięstwa, ale także za te, które często pozostają niezauważone, lecz są niezbędne dla naszej wędrówki. Dziękujemy za ukryty pokój, który uparcie zamieszkuje w naszych sercach, nawet gdy zewnętrzny świat wydaje się burzliwy i niepewny. Niech ta modlitwa będzie odbiciem naszego pragnienia, aby być coraz bliżej Ciebie, uznając Twoją suwerenność i Twoją opatrzność we wszystkich dziedzinach naszego życia. Niech każde słowo wypowiedziane tutaj umacnia naszą wiarę i odnawia nasze nadzieje, utrzymując nasze oczy skupione na Tobie, a nasze serca pełne pokoju. Łączamy się, bracia i siostry, w to błogosławione poranne wezwanie, unosząc nasze serca i umysły ku Bogu, zawsze szukając więcej Jego pokoju i nadziei dla każdego z nas. Zachęcam Was do kontynuowania tej modlitewnej podróży, gdzie każde słowo umacnia naszą więź z Boskością. Panie, teraz zwracamy się do Ciebie ze specjalną prośbą o pokój. Ten pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie i strzeże naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. W świecie, który tak często jest naznaczony chaosem i niepewnością, wołamy o Twój pokój, który odnawia, uspokaja i przywraca. Ojcze, prosimy, aby Twój pokój przenikał nasze domy, nasze rodziny i nasze społeczności, aby był obecny w każdej rozmowie, każdej decyzji i każdym działaniu. Niech będziemy narzędziami Twojego pokoju, niosąc pocieszenie tam, gdzie jest ból, nadzieję tam, gdzie jest rozpacz i światło tam, gdzie jest ciemność. Obdarz nas, Panie, łaską, abyśmy byli budowniczymi mostów, a nie barier. Spraw, abyśmy patrzyli na tych, którzy nas otaczają, nie z osądem, lecz współczuciem, rozumiejąc, że każda osoba jest odbiciem Twojego stworzenia, godna miłości i pokoju. Pomóż nam rozwiązywać konflikty z mądrością i wypowiadać słowa, które budują, a nie niszczą.
Prosimy Cię, Boże, aby pokój Pana panował w naszych sercach, kontrolując nasze impulsy i prowadząc nasze emocje. Pragniemy stawiać czoła życiowym przeciwnościom z spokojem, który pochodzi od Ciebie, wiedząc, że nie jesteśmy sami, ponieważ Ty jesteś z nami na każdym kroku naszej drogi. Niech ten pokój wykracza poza nasze osobiste granice, sięgając tych, którzy znajdują się w strefach konfliktu, cierpią z powodu przemocy i chaosu w swoich krajach. Obdarz przywódców i osoby zaangażowane w sprawiedliwość oraz pokój na świecie, aby ich działania odzwierciedlały Twoją wolę dla bardziej braterskiego i harmonijnego świata. W tym dniu prosimy także o nadzieję. Nadzieję, która motywuje nas do dalszej drogi, daje siłę do stawiania czoła wyzwaniom i odnawia naszą determinację, by realizować plany, które masz dla każdego z nas. Napełnij nas tą nadzieją, która pozwala nam patrzeć poza obecne trudności, dostrzegając przyszłość, której Twoja ręka jest wyraźnie widoczna na naszej drodze. Niech ta nadzieja będzie kotwicą dla naszych dusz, stabilną i pewną, utrzymując nas w spokoju nawet w najbardziej gwałtownych burzach. Zainspiruj nas, abyśmy marzyli i pracowali na rzecz lepszej przyszłości, nie tylko dla siebie, ale także dla przyszłych pokoleń, by mogły odziedziczyć świat, w którym wiara, nadzieja i miłość przeważają nad strachem, zniechęceniem i obojętnością. Panie, niech nasza nadzieja odnawia się każdego poranka. Każdy zachód słońca przypomina o Twojej wierności i obietnicy, że będziesz z nami aż do końca czasów. Nie pozwól, abyśmy się poddali wobec trudności, ale spraw, aby każde wyzwanie było okazją do świadectwa Twojej odkupieńczej obecności w naszym życiu. Nadal, Boże, podnosimy nasze głosy i serca do Ciebie, wiedząc, że słyszysz każdą modlitwę i widzisz każdą łzę. Niech nasza wiara i nadzieja będą żywymi świadectwami Twojej działającej łaski wśród nas. Dziękujemy za naszą podróż modlitewną, ufając zawsze Twojemu słowu i Twojej wiecznej obietnicy. Dziś, unosząc nasze oczy i serca ku niebu, odnawiamy naszą wiarę i zaufanie w Tego, który wszystko może przemienić. Boże, w Twojej nieskończonej mądrości prosimy o siłę i odwagę, by stawić czoła wyzwaniom, które stoją przed nami w świecie, w którym często stajemy przed sytuacjami testującymi naszą wiarę i determinację. Wołamy o Twoją potężną rękę, która nas podtrzymuje i prowadzi, dając nam stabilność potrzebną do utrzymania się na nogach, nawet w obliczu przeciwności. Nie pozwól, abyśmy dali się zwieść burzom, ale pomóż nam dostrzegać w każdej trudności szansę na wzrost i naukę o Tobie oraz o życiu zgodnie z Twoją wolą. Napełnij nas odwagą, abyśmy mogli stawić czoła naszym lękom i niepewnościom, pewnością, że jesteś z nami, prowadząc każdy krok naszej drogi. Niech nasza wiara będzie silniejsza niż nasze wątpliwości, a nasza nadzieja jaśniejsza niż ciemności wokół nas.
Prosimy, Ojcze, o mądrość, aby rozpoznać najlepszą drogę do podjęcia decyzji, które oddają chwałę Twojemu imieniu i odzwierciedlają Twoje światło w tym świecie. Zainspiruj nas swoim świętym duchem, aby nasze słowa i czyny były odzwierciedleniem Twojej miłości i współczucia dla wszystkich. Niech nasze życie będzie przykładem sprawiedliwości i integralności, żyjąc w sposób, który pozwala innym dostrzegać w nas odbicie Twojej obecności. Niech nasze życie będzie świadectwem tego, co znaczy kroczyć z Chrystusem, wpływając pozytywnie na wszystkich, którzy spotykają nas na swojej drodze. Panie, w naszej dążeniu do siły prosimy również o tych, którzy czują się słabi i przygnębieni. Podnieś tych, którzy upadli, pociesz tych, którzy płaczą, umocnij tych, którzy są zniechęceni. Niech Twoja obecność będzie stałym źródłem mocy i odnowienia dla wszystkich. Pomóż nam być filarami wiary i wytrwałości w naszych rodzinach, miejscach pracy i społecznościach. Niech nasza siła pochodzi od Ciebie i niech wzrasta, gdy dzielimy ją z innymi. Niech będziemy promieniami nadziei i źródłami otuchy w świecie, który desperacko potrzebuje Twojego pokoju. Teraz, Boże, prosimy, abyś nadal odnawiał naszą siłę każdego dnia. Niech każdy poranek będzie nową okazją do życia według Twoich przykazań i do uwielbiania Twojego imienia we wszystkim, co robimy. W tej drodze zawsze pamiętajmy, aby zwracać się do Ciebie, szukając w Twoim słowie niezbędnych wskazówek do naszego życia. Bądźmy gorliwi w studiowaniu Pisma Świętego, odnajdując w nim duchowy pokarm, który podtrzymuje naszą duszę i wzmacnia naszego ducha. Tak będziemy kontynuować modlitwę, mocni w wierze i pełni wdzięczności, idąc naprzód z pewnością, że Twoja ręka poprowadzi nas w każdym momencie. Dziękujemy za naszą modlitewną podróż, odnawiając nasze zobowiązanie do życia dla Twojej chwały, wiedząc, że każde wyzwanie jest okazją do świadectwa Twojej odkupieńczej miłości. W tym czasie wspólnoty i dzielenia się naszymi troskami przed Tobą, otwórzmy nasze serca na wołania tych, którzy najbardziej potrzebują naszej modlitwy. Boże Wszechmogący, zwracamy nasze oczy i serca ku potrzebującym, tym, którzy cierpią w ciszy, tym, którzy walczą z bólem, chorobą, samotnością i rozpaczą. W tej chwili rozmowy z Tobą prosimy, abyś wyciągnął swoją uzdrawiającą i pocieszającą rękę nad każdym z nich. Prosimy o uzdrowienie dla wszystkich chorych, czy to ciałem, umysłem, czy duchem, aby Twoja pocieszająca obecność przyniosła ulgę i ukojenie w ich bólu. Niech lekarze, pielęgniarki i wszyscy pracownicy służby zdrowia będą prowadzeni przez Twoją mądrość jako narzędzia Twojej woli dla powrotu ich pacjentów do zdrowia.
Wstawiamy się również za tymi, którzy zmagają się z trudnościami ekonomicznymi. Wielu straciło pracę, walczy o wyżywienie swoich rodzin i żyje w niepewności jutra. Zapewnij, Panie, potrzeby każdego z nich, otwierając drzwi do nowych możliwości zatrudnienia i zapewniając codzienne utrzymanie. Niech mogą świadczyć o Twoim zaopatrzeniu w każdym aspekcie swojego życia. Pamiętamy również o tych, którzy są zaangażowani w konflikty, to w rodzinach, społecznościach czy między narodami. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, panuje w każdej sytuacji. Zainspiruj przywódców i wszystkich decydentów, aby dążyli do pojednania i sprawiedliwości, promując harmonię i dobro wspólne. Prosimy o ochronę najbardziej wrażliwych, dzieci, starszych i wszystkich marginalizowanych i zapomnianych przez społeczeństwo. Niech znajdą w Twoim Kościele schronienie, miejsce miłości i wsparcia. A my, jako Twoi naśladowcy, bądźmy Twoimi rękami i nogami na ziemi, troszcząc się o nich z całym zaangażowaniem i miłością. Panie, prosimy Cię szczególnie o tych, którzy nie znają Ciebie. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej miłości. I niech będziemy narzędziami w Twoich rękach, aby przyciągać więcej dusz do Twojego Królestwa. Panie, daj nam możliwości dzielenia się Ewangelią oraz mądrość, abyśmy potrafili mówić właściwe słowa we właściwym czasie. Niech Kościół będzie latarnią nadziei, punktem światła w ciemności tego świata. Pomóż nam zjednoczyć się w miłości i służbie, przekraczając bariery denominacyjne i kulturowe, aby świadczyć o przemieniającej mocy Ewangelii. W tym dniu niech każdy z nas zobowiąże się do życia nie tylko dla siebie, ale także dla innych, naśladując przykład Jezusa, który przyszedł, aby służyć, a nie być służonym. Niech będziemy gotowi poświęcać nasz czas, talenty i zasoby, aby pomagać potrzebującym, okazując tym samym miłość, którą nas nauczyłeś. Kontynuujemy, wznosząc nasze modlitwy i prośby, pewni, że słuchasz każdego wezwania. Twoja doskonała odpowiedź nadejdzie w swoim czasie i formie dla każdej potrzeby przedstawionej przed Tobą. Prosimy, abyśmy zawsze byli cierpliwi i wytrwali w modlitwie, wiedząc, że jesteś wierny, aby wypełnić wszystkie swoje obietnice. Jesteśmy Twoimi umiłowanymi braćmi i siostrami na naszej porannej drodze modlitwy i refleksji, odnawiając nasze serca i umysły w Chrystusie Jezusie. Teraz zwracamy nasze myśli ku osobistemu zobowiązaniu, jakie mamy wobec Boga. Prosimy Cię, abyś prowadził nas na naszej codziennej drodze, abyśmy byli prawdziwymi uczniami Twojej miłości. Ojcze, prosimy, odnów w nas ducha oddania i szczerości, abyśmy mogli żyć każdy dzień z wyraźnym celem, śledząc Twoje nauki i ucieleśniając Twoje słowo w każdym działaniu i decyzji. Daj nam siłę, abyśmy byli wierni w naszych zobowiązaniach, mocni w naszych przysięgach i oddani w naszych czynach.
Niech nasze codzienne życie będzie nieustanną ofiarą, przyjemną dla Ciebie. W każdej wykonanej przez nas pracy i wypowiedzianym słowie niech odzwierciedlamy miłość, którą masz do nas. Pomóż nam być autentycznymi chrześcijanami, ludźmi, którzy nie tylko dążą do sprawiedliwości, ale działają z miłosierdziem i chodzą pokornie z Tobą. Obdarz nas mądrością, aby dostrzegać możliwości służenia innym. Bądźmy szybcy do pomocy, gotowi do wysłuchania i powolni do osądzania. Niech nasza służba będzie prawdziwym wyrazem naszej wiary, pokazując światu, że bycie chrześcijaninem oznacza kochać, jak Chrystus kochał. Prosimy, Ojcze, o odnowienie naszych duchów, abyśmy nie dostosowywali się do tego świata, ale byli przemieniani przez odnowienie naszego umysłu, abyśmy mogli doświadczyć, co jest dobre, miłe i doskonałe według Twojej woli. Niech nasz wzrost duchowy będzie widoczny, przyciągając innych do Twojego światła. Niech każde wyzwanie, które napotykamy, będzie okazją do świadectwa Twojej mocy w naszym życiu. W trudnych chwilach niech nasza wiara się umacnia, pokazując, że nasza ufność jest zakotwiczona w czymś, co wykracza poza ziemskie sytuacje. Panie, niech nasza droga wiary będzie naznaczona nieustannym pragnieniem poznawania Ciebie i czynienia Twojej woli. Niech codzienne czytanie Twojego słowa będzie nie tylko obowiązkiem, ale radością, spotkaniem z Ojcem, który przemawia do nas przez Pisma. Niech modlitwa będzie powietrzem, które oddychamy, niezbędnym i ożywczym. Prosimy, abyś pomógł nam budować wspólnoty wiary, których miłość, dostępność i zachęta są normą, a nie wyjątkiem. Niech nasze kościoły będą schronieniem nadziei i centrami działalności misyjnej, gdzie każdy członek jest zmotywowany do życia i dzielenia się Ewangelią. Równocześnie pomóż nam dbać o nasze zdrowie fizyczne i psychiczne, pamiętając, że nasze ciało jest świątynią Ducha Świętego. Pomóż nam kultywować nawyki, które wzmacniają naszą zdolność do służby Tobie i w trosce o życie, które nam dałeś. Niech nasza troska o siebie będzie znakiem szacunku dla życia, które otrzymaliśmy. Panie, szukamy sposobów, aby Cię uhonorować, kochając Ciebie ponad wszystko i bliźnich jak siebie samych. Niech nasze życie będzie światłem w świecie, który potrzebuje Twojej miłości wiecznej. A my niech wypełnimy naszą rolę jako źródła nadziei dla zdesperowanych, pocieszenia dla cierpiących i posłańców pokoju dla skonfliktowanych. Na zakończenie tej modlitwy nie mówimy żegnaj, ale do zobaczenia, wiedząc, że każdy nowy świt jest okazją do ponownego spotkania w modlitwie i wspólnotowej jedności.
Kontynuujmy szukać Twojej obecności w każdym momencie, wiedząc, że w Twojej obecności znajdujemy prawdziwą radość i satysfakcję. Niech Pan nas błogosławi i strzeże. Niech rozjaśni swoje oblicze nad nami i obdarzy nas pokojem, w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Aby poczuć się dotkniętym tą modlitwą, zapraszam do subskrybowania kanału, polubienia tego wideo i wsparcia naszej pracy jako członkowie. Podzielcie się tym momentem modlitwy z wszystkimi, którzy potrzebują usłyszeć te słowa. Nie zapomnijcie zostawić komentarza wierzę jako wyraz swojej wiary i nadziei. Proszę również, abyście eksplorowali inne filmy na kanale, aby dalej umacniać swoją wiarę i znaleźć pocieszenie w słowach Pana. Niech ta modlitwa będzie początkiem transformującej podróży dla Was, pełnej miłości, pokoju i niezachwianej obecności Boga. Dziękujemy, że byliście tu dzisiaj. Niech Bóg Was bogato błogosławi we wszystkich Waszych przedsięwzięciach. Do następnego razu zachowajcie wiarę i kontynuujcie błyszczeć światłem Chrystusa wszędzie, gdzie pójdziecie.